Dobry wieczór. Dzisiaj świąteczny dzień, ale nie możemy teraz marnować czasu. Cieszę się, że jesteście w licznym gronie. Nazywam się Zbyszek Keller i serdecznie witam wszystkich na, obecnych na dzisiejszym naszym spotkaniu. Chcę Wam przedstawić program, program flavonmax Club, firmy, którą wybraliśmy do współpracy, ponieważ ma wiele zalet. Po pierwsze, węgierski rodowód, a wiadomo, że kontakty mamy bardzo dobre, jeżeli chodzi o Polaków i Węgrów. Ponad osiem lat na rynku, w tej chwili praktycznie dziewiąta rocznica niebawem, międzynarodowy zasięg firmy, do tego firma w trendzie wellness, bardzo, bardzo istotna sprawa, bardzo wydajny, prosty i łatwy plan finansowy i do tego rewelacyjne produkty. Także jeżeli chodzi o produkty, są to flavonoidy, mamy sześć produktów, później będę omawiał, na czym polega ta zaleta, prawda, tych produktów rewelacyjnej branży wellness. Jak widzicie, jest strona, możecie sobie również korzystać z strony w w w kropka flavonmax kropka com. Mamy sześć produktów: Flavon Green warzywny, Flavon Max, Flavon Kids, Flavon Max Plus, to jest taki najsilniejszy, Flavon Active i Protect. Tak jak powiedziałem, będziemy omawiać króciutko produkty na końcu. Natomiast przejdziemy do następnego. O, tutaj mamy Flavon Produkt, Flavon System i zalecenia W H O. Więc finansowy trójkąt zdrowia. To też będziemy omawiać w ramach systemu Etnan, który tworzymy. Czego dzisiaj na dzisiejszej konferencji dowiesz się? Otóż G P S, Global Partner System. Jak szybko zaczniesz zarabiać? To jest pierwsza informacja, która jest niezwykle istotna dla każdego, kto jest na naszej konferencji. Jak wielki jest potencjał zarobkowy systemu, który został przygotowany? Jak wdrażany jest system G P S? Jakie etapy rozwoju mamy do realizacji, jakie już są za nami? Jak globalna ekspansja, ponieważ dopiero zaczynamy, zwiększy Twoje dochody i jak Ty osobiście, każdy z Was może włączyć się, a więcej zarabiać w tym systemie. I oczywiście to, co mówiłem, na koniec omówię króciutko produkt, co jest produktem w systemie G P S. W ogóle należałoby się zastanowić, czego tak naprawdę każdy z nas potrzebuje najbardziej. I tutaj Jest wiele elementów, które są niezbędne do codziennego funkcjonowania. Jedzenie, ubranie, tak jak widzicie, towarzystwo, rozrywka, ale to wszystko, absolutnie wszystko jest wtedy, kiedy będziemy mieli to, czego potrzebujemy najbardziej. Najbardziej, żeby zrealizować te wszystkie elementy, które widzieliście, na co dzień potrzebujemy pieniędzy, ale pieniędzy w postaci stabilnych dochodów uzyskiwanych co miesiąc. I firma, mając, tak jak mówiłem, bardzo prosty, bardzo łatwy, wydajny system marketingowy, ma na początek tak zwany szybki start, szybkie dochody. Na czym to polega? Do tej pory wyglądało to w ten sposób. Każdy, kto zaczynał współpracę tutaj z firmą, zaczynał korzystać jako klubowicz klubu flavonmax Club, zapraszał swoich znajomych i działo się to w taki sposób, że jeżeli zaprosił trzynastu klubowiczów, tak, on przy tym szybkim starcie zarabiał sto złotych od każdej zaproszonej osoby, otrzymywał tysiąc trzysta złotych w pierwszym miesiącu i jeżeli dokonywali zakupu w drugim miesiącu, również tysiąc trzysta złotych w drugim miesiącu. Czyli, że tak to wyglądało do tej pory. Nakładka i system, który stworzyliśmy, który został przygotowany no, w ciągu kilku miesięcy, bo grupa osób pracowała, żeby przygotować, pokazać, przedstawić, wygląda zupełnie inaczej. To samo, tylko w innym ułożeniu. Popatrzcie. Ta sama osoba, która zaprosiła w konsekwencji trzynaście osób i nie muszą to być osoby przez nią zaproszone, tak? Bo tutaj liczą się wszystkie osoby, czyli że pod nią znalazło się trzynaście osób, zarobiła dokładnie te same pieniądze, co poprzednio. Zaproszonych zostało trzynastu klubowiczów, ale popatrzcie, jak to się ułożyło dla innych. Ta osoba, która zaprosiła, zarobiła tysiąc trzysta złotych. Ta osoba, która jest pod spodem bezpośrednio w tym matrycy dwójkowej, M L M-owej, zarobiła pięćset złotych. Ta osoba, ponieważ ma pod sobą sześć osób, zarobiła sześćset złotych. Ta dwie osoby dwieście, ta ma jedną na razie sto złotych, ta dwie dwieście i ta dwieście. Zobaczcie, co się wydarzyło. Razem dla wszystkich zupełnie inne pieniądze. tysiąc trzysta złotych zarobiła ta osoba na samej górze, jak tutaj widzicie, i w poprzednim, tym starym wydaniu dokładnie tyle samo by zarobiła. Natomiast dodatkowo jeszcze wszyscy zarobili tysiąc osiemset złotych, a więc razem dla wszystkich zostało wypłacone dwa tysiące sto złotych. To jest ta ogromna różnica między systemem, który był dotychczas, a systemem, który wdrażamy i przygotowujemy.
Wizualizacja tego będzie w postaci koła. Zobaczcie, jak to będzie wyglądało. To jest wizualizacja szybkiego startu. Jeżeli mamy dwie osoby, to jest ten pierwszy krąg, który tutaj widzicie. Dwie osoby zaproszone. Jest to dwieście złotych wynagrodzenia z szybkiego startu. Kolejny krąg, cztery osoby, ponieważ każda z tych osób zaprasza po dwie, mamy czterysta złotych. Kolejny trzeci krąg, osiemset złotych, łącznie tysiąc czterysta złotych. I to wynagrodzenie w ramach szybkiego startu jest wypłacane w pierwszym i drugim miesiącu przystąpienia nowych klubowiczów. To tak trzeba rozumieć, czyli że jeżeli ktoś przystąpił w danym miesiącu, czyli dzisiaj w sierpniu, to sierpień jest liczony jako pierwszy miesiąc, a wrzesień jako drugi miesiąc. Od trzeciego miesiąca zaczynają się inne dochody, dochody pasywne i za chwilę o tym powiem. Tu jest jeszcze powtórka tego, zobaczcie, w jaki sposób to się buduje w szybkim starcie, w postaci właśnie wizualizacji, w postaci kręgów, czyli że szybki start zapewnia każdemu tysiąc czterysta złotych. To jest jeszcze bardzo istotne tutaj przy szybkim starcie, to jeżeli wzajemnie sobie pomagamy. Są osoby, które na początku zaprosiły od razu kilka, kilkanaście osób, nawet są przypadki, że kilkadziesiąt osób do systemu, a są osoby, które wolniej to robią, zaprosiły dopiero jedną, dwie osoby. Optimum dla każdego jest zaproszenie dwóch osób, ponieważ jest to system dwójkowy, tak zwany matrycowy, ale połączony z M L M. To jest bardzo istotne. Nowa w ogóle koncepcja budowy marketingu. Zobaczcie, co się dzieje od trzeciego miesiąca. Jest to tak zwana premia poziomowa, dochód pasywny i sześćdziesiąt procent wynagrodzenia od kwoty bazowej, o której będę później mówił, jest dzielone nie tylko na trzy kręgi, tak, bo tutaj wychodziło to po sto złotych od każdej osoby, a na dwanaście kręgów, wówczas wynosi to dwadzieścia pięć złotych od każdej osoby, która jest w zasięgu tutaj tych dwunastu poziomów. I zobaczcie, pierwsze trzy kręgi to jest pięćdziesiąt, sto i dwieście, a więc trzysta pięćdziesiąt złotych. Każdy kolejny krąg daje dwadzieścia pięć złotych od każdej osoby. I tutaj jeszcze jest ta idea, którą wdrażamy, idea mieszania różnych narodowości. Firma jest niesamowicie przygotowana do działania międzynarodowego. Jest w przededniu, można powiedzieć, takiego ekspansyjnego otwarcia wielu, wielu rynków europejskich, nie tylko Stany Zjednoczone, Kanada, Australia, Turcja, to wszystko jest przygotowane. Każdy kolejny krąg daje dochód pasywny, który jest wypłacany już wówczas co miesiąc. Zobaczcie, jeżeli będzie zapełnionych sześć kręgów, a w tych sześciu kręgach znajduje się łącznie sto dwadzieścia sześć osób, wasz dochód pasywny od trzeciego miesiąca będzie wynosił trzy tysiące sto pięćdziesiąt złotych. To jest stały dochód od trzeciego miesiąca. Co jest bardzo istotne, dlaczego powiedziałem, że ten plan jest bardzo prosty i bardzo wydajny? Ponieważ on właściwie nie ma żadnych wymogów. Jedynym takim podstawowym wymogiem, żeby to się rozwijało bardzo, bardzo szybko, to jest zaproszenie przez każdego z Was dwóch osób. Tak? Ale jeżeli się wydarzy taka sytuacja, że dana osoba nie zdąży jeszcze zaprosić tych osób, tak czy inaczej, jeżeli dostanie od swojego sponsora i pod nią zapisze się tutaj w tym systemie matrycowym kolejna osoba, to i tak wynagrodzenie mu się należy. Czyli że podstawowym warunkiem jest wówczas aktywność swoja własna miesięczna. Jeszcze raz przypomnijmy sobie wynagrodzenia. Wynagrodzenia są dwa. Pierwszy, szybki start i to jest sto złotych za każdy punkt z trzech poziomów pod tobą. I jest to wynagrodzenie za obrót własny nowego partnera w pierwszych dwóch miesiącach. I drugie wynagrodzenie, premia poziomowa z rozwoju zespołu partnerskiego, stały dochód pasywny od trzeciego miesiąca członkostwa. Tutaj jest pokazanie, ponieważ sześćdziesiąt procent to jest ta podstawowa marża do podziału, całkowity koszt zamówienia tutaj flawonoidów, czyli że niezwykle potrzebnych dla naszego organizmu produktów, pięćset sześćdziesiąt osiem złotych, na co składa się osiemnaście złotych przesyłka, a ponieważ pięćdziesiąt złotych jest to tak zwany uśredniony V A T europejski, to liczone sześćdziesiąt procent jest pięćset złotych. To jest takie wyjaśnienie, w jaki sposób naliczane są tutaj prowizje. I w szybkim starcie to trzysta złotych jest podzielone, sześćdziesiąt procent z pięciuset to jest trzysta złotych, na kolejne trzy poziomy po dwadzieścia procent, a więc sto złotych za każdy punkt w tej matrycy dwójkowej. Natomiast od trzeciego miesiąca sześćdziesiąt procent jest podzielone na dwanaście poziomów po pięć procent, a więc po dwadzieścia pięć złotych i za każdy punkt, który jest pod Wami, otrzymujecie zawsze dwadzieścia pięć złotych. To jest takie wyjaśnienie, w jaki sposób to działa. To jest absolutny ewenement na skalę dzisiaj praktycznie europejską, światową, ponieważ nie potrzeba tutaj żadnych innych wymogów jak własna aktywność i żeby się to rozwijało, minimum dwie osoby zaproszone.
To jest potencjał zarobkowy od trzeciego miesiąca. Popatrzcie teraz na tabelkę. Ta tabelka mówi o kręgach. Tutaj mamy po lewej stronie kręgi. Każdy z Was rozpoczynający działalność otwiera swój pierwszy krąg, a więc pierwsze dwie osoby. Kolejny krąg, cztery osoby, trzeci krąg, osiem osób, łącznie czternaście osób. I to jest właśnie szybki start. Jeżeli skupimy się tylko i wyłącznie, bo to jest właściwie najważniejszy przekaz w całym, całej tej prezentacji, żeby każdy zbudował jak najszybciej swoje pierwsze trzy kręgi, zapraszając dwie osoby, pomagając im, zapraszając więcej niż dwie osoby, bo a tak jak powiedziałem, znamy wielu, wielu znajomych, którzy zarówno potrzebują zdrowia, jak i pieniędzy związanych tutaj z tą działalnością, więc można to w łatwy sposób tą informację przekazać. Teraz wyobraźcie sobie, że dla tego poziomu trzeciego, czyli że dla tych ośmiu osób, to jest pierwszy poziom, prawda? Czyli że każda z nich ma swoje dwie osoby, to jest dla nich drugi poziom, a to jest trzeci. I to samo dalej. Dla tego poziomu, czyli że kręgu szóstego, to jest pierwszy poziom, drugi i trzeci. I dla kręgu dziewiątego to jest pierwszy, drugi i trzeci. Dlatego to zostało w ten sposób podzielone. Popatrzcie sobie również na to, które można dzięki temu uzyskiwać. Są to prowizje z obrotu towarowego. To jest bardzo, bardzo istotne. Firma flavonmax jest dzisiaj w najlepszym miejscu, jeżeli chodzi o przygotowanie. Zobaczcie, minął już okres przygotowania, koncentracji, tak? Firma jest przygotowana do zwiększenia produkcji z dnia na dzień nawet dziesięciokrotnie. To jest bardzo, bardzo istotna informacja. Produkt jest rewelacyjny, potrzebny właściwie w każdym domu. Przed nami jest momentum. Firma wchodzi na rynki właśnie zagraniczne, bo do tej pory największy udział miała w rynku polskim, prawda, i węgierskim. Na rynku polskim około sto czterdzieści tysięcy osób zapoznało się z tymi produktami, próbowało, prawda, byli zarejestrowani. Nie wszyscy korzystają oczywiście, są tacy, którzy tylko króciutko skorzystali, chcieli zarabiać pieniądze, nie zawsze w tym poprzednim systemie im się to udawało, więc zrezygnowali bardzo szybko, ale produkt jest znany, firma jest znana, w Polsce najbardziej i my możemy otwierać dzisiaj te rynki zagraniczne. Zobaczcie, jaki to jest potencjał.
Łącz osób, które czekają na to, żeby dostać tę informację. Dzisiaj będziemy korzystali ze wspaniałych narzędzi. Będziemy korzystali z narzędzi facebookowych, Twittera, Google plus, jeżeli chodzi o przekaz informacji. Pokażę Wam później po zakończeniu już naszą stronę i fanpage na Facebooku ustawiony. Proszę, żebyście z niego korzystali. Mamy, co prawda, w budowie dopiero przy stronę, ale też Wam pokażę i dam Wam domenę. Od jutra linki referencyjne sądzę, że będą już włączone, ponieważ w firmie informatycznej wszystkie dane zostały przekazane i wgrywają się w tej chwili. Także jesteśmy w przededniu naprawdę działania tutaj już znacznie, znacznie ciekawszego, korzystając ze wszystkich narzędzi dostępnych. Jak zarabiać w firmie? To jest też bardzo istotny slajd. Muszę Wam powiedzieć, że nigdy jeszcze nie było takiej sytuacji, że z tak niewielkiej inwestycji, pięćset pięćdziesiąt złotych, którą można powiedzieć, która jest inwestycją w swoje, swoje własne zdrowie, możesz mieć bardzo szybko, a więc w przeciągu najdłużej jednego miesiąca dwa i pół raza więcej. I wykorzystajcie to, ponieważ zarabianie w pierwszych dwóch miesiącach jest najważniejsze i budowa tych pierwszych trzech swoich linii jest najważniejsza. Tutaj w pierwszym tygodniu powinniśmy zapraszać osoby, które znamy, które lubimy, które wiemy, że są aktywne, tak? Czy wiadomo, że gdybyśmy jakąkolwiek firmę budowali, to zawsze będziemy dobierali sobie pracowników czy współpracowników, ludzi aktywnych, tak? Więc potraktujcie to absolutnie w ten sam sposób. Jeżeli myślicie o biznesie, ludzi aktywnych, jeżeli komuś dobrze życzycie, prawda, i chodzi o zdrowie, to również im trzeba to pokazać, ponieważ oni bardzo szybko będą mieli swoje produkty całkowicie za zero złotych w takim systemie. W drugim tygodniu każdy z nich robi dokładnie to samo, w trzecim tygodniu osiem osób, łącznie czternaście osób. I daje Wam to w ramach szybkiego startu nie tylko tysiąc czterysta złotych, bo to jest ta wypłata podstawowa, ale ponieważ wówczas za każdy taki punkt w systemie jest liczone, są liczone trzy punkty, przekracza to czterdzieści punktów, jest jeszcze dodatkowa nagroda, czyli że cztery słoiczki, czyli że inaczej mówiąc karton flawonoidów gratis, czyli że odzyskujecie swoją inwestycję pięćset pięćdziesiąt złotych i macie jeszcze tysiąc czterysta złotych wypłaty. Każdy powinien się skupić tylko i wyłącznie na swoich trzech poziomach. Na tym polega fenomen tutaj działania. A potencjał zarobkowy od trzeciego miesiąca pokażę Wam tutaj, bo pierwsze dwa miesiące jest to właśnie wtedy, jeżeli mamy wypełnione i mnóstwo osób tutaj w naszym zespole Etnan zrobiło i uzyskało takie efekty, prawda, te czternaście osób, szybki start, ponad czterdzieści punktów, dodatkowo karton gratis. Natomiast potencjał zarobkowy od trzeciego miesiąca wygląda w ten sposób.
Jeżeli popatrzymy sobie na ten poziom czwarty, tak? Czyli że łącznie zaproszonych trzydzieści osób po dwadzieścia pięć złotych za każdy punkt, miesiąc w miesiąc, jest to stała już wypłata siedemset pięćdziesiąt złotych. Jeżeli będzie to łącznie, tak jak tutaj widzicie, sześćdziesiąt dwie osoby, to wówczas po dwadzieścia pięć złotych daje to już pensję tysiąc pięćset pięćdziesiąt złotych co miesiąc. Przy wypełnionym szóstym poziomie, gdzie łącznie są sto dwadzieścia sześć osób, tutaj mamy, jest to trzy tysiące sto pięćdziesiąt złotych, ale ja chcę Wam pokazać jeszcze sto dwadzieścia osiem osób, łącznie dwieście pięćdziesiąt cztery, ponad sześć tysięcy. To jest najważniejsze, ponieważ docelowo ta matryca, która wypłaca dwadzieścia pięć złotych do dwunastego poziomu z każdego punktu bez żadnych wymogów, daje Wam potencjał dwieście cztery tysiące złotych płacone miesiąc w miesiąc. I ponieważ ruszamy dzisiaj z Polski na cały świat, ponieważ ta informacja w tym nowym systemie, automatycznym systemie pomocowym z narzędziami będzie funkcjonowała znacznie szybciej, ten potencjał jest do wykorzystania i to bardzo szybko. To, co my zrobiliśmy tutaj poprzez system Etnan w przeciągu dwóch miesięcy, wiele osób, które w tradycyjnym systemie działało we Flavonie wcześniej, to było kilka lat działania. Były dwa lata, trzy lata, my to robimy w tempie błyskawicznym, miesiąc, dwa miesiące. I każdy może zarabiać. Natomiast tu jest bardzo ważna informacja. Te pięćset osób, które widzicie jako dodatek razy dwadzieścia pięć złotych, to jest dwanaście tysięcy pięćset złotych miesięcznie, ale chcę Wam uświadomić, że nie muszą być te poszczególne poziomy wypełnione w całości. Wystarczy, że w tych dwunastu poziomach, nawet to gdzieś pójdzie znacznie głębiej, prawda, na poziom siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, a wcześniejsze poziomy nie są jeszcze w pełni zapełnione, to i tak macie dwadzieścia pięć złotych od każdej osoby do dwunastego poziomu. I tak jest do czasu uzyskania kolejnej pozycji w firmie, która nazywa się pozycją prezydent, a wówczas te poziomy są jeszcze obniżane aż do dwudziestu poziomów, czyli że funkcja prezydenta i stanowisko prezydenta zapewnia dodatkowo dochody jeszcze z ośmiu poziomów do dwudziestu poziomów. To są nieprawdopodobne możliwości. Jaki jest cel do realizacji dla każdego?
Będę się powtarzał. Optimum. Trzy poziomy zapełnione i to najlepiej w tydzień, dwa tygodnie, maksymalnie w miesiąc. Tak? To jest cel do realizacji dla każdego. Najważniejszy. I ja absolutnie tutaj nie polecam Wam rejestracji i czekania na to, aż zaszczycą Was tutaj, nie wiem, rzesze spadochroniarzy, desant zostanie zrzucony, prawda, z całego świata. To nie ten czas. Ten czas przyjdzie za chwilę, kiedy będziemy mieli, nie wiem, dziesiąty, dwudziesty poziom, gdzie tam trzeba będzie uzupełniać te wolne miejsca. Wyobraźcie sobie, że liderzy, którzy zaczęli, dzisiaj mają już po kilkaset osób i nie mają wolnych miejsc, tak? Wręcz te miejsca są tak cenne, że wybierają ludzi, żeby ich tam ulokować w tych miejscach. Tak trzeba myśleć. Kogo znają dzisiaj twoi znajomi? Kto będzie kolejnym klubowiczem w twojej sieci Flavon Max Club? To tylko zależy od tego, w jaki sposób podzielisz się informacją ze swoimi bliskimi. No i wracamy tutaj do produktu. Ja chciałbym Wam bardzo krótko powiedzieć, jak cenne są te produkty. Tutaj mamy produkt, który nazywa się Flavon Max Plus, skoncentrowany, tak jak widzicie, ze wspaniałych owoców. Jest tu również korzeń żeńszenia, burak ćwikłowy jako dodatek, więc niesamowite wartości, jeżeli chodzi o mikro, makroelementy, minerały, witaminy. To wszystko jest pozyskiwane w procesie niskotemperaturowym, a więc poniżej czterdziestu pięciu stopni Celsjusza, czyli że nie podlega pasteryzacji i to jest właśnie ta główna zaleta tutaj technologii produkcji. I w jednym takim małym słoiczku jest tak naprawdę upakowane około czterdziestu kilogramów tych warzyw, owoców, tak jak tutaj widzicie. Produktów jest sześć, nie będę wszystkich omawiał. Drugi produkt bardzo, bardzo istotny, to z kolei w większości warzywa plus kilka owoców, tak? Jedyny produkt na świecie w ten sposób przygotowywany i również skoncentrowany i robiony niskotemperaturowo, a więc wszystko, co tutaj uzupełnia niedobory nasze komórkowe, działa regenerując po prostu każdy nasz organizm. Wiele informacji na stronie internetowej Flavon Max Club jest na ten temat. Poczytajcie, obejrzyjcie filmy, to są bardzo, bardzo cenne informacje na temat produktów. No i oczywiście dla dzieci, ponieważ nie ma tutaj między innymi żeńszenia, bo nie może być, zestaw odpowiednich owoców plus burak ćwikłowy dla dzieci. Flavon Kids. Bardzo, bardzo cenny i potrzebny dla naszych dzieci produkt. Żeby uzyskać sukces, po pierwsze, bądź w kontakcie ze swoim liderem. To jest bardzo istotna sprawa, żeby wiedział, jakie są kolejne kroki, w jaki sposób możesz zafunkcjonować i jak najszybciej osiągnąć sukces.
Otwierając dzisiaj te globalne rynki światowe, mamy ogromne możliwości i wierzcie mi, że ten pierwszy miesiąc, bo tak można nazwać, czerwiec to był tylko taki start króciutki, prawda, dosłownie dwudniowy na zakończenie miesiąca. Lipiec był pierwszym miesiącem, sierpień mamy teraz. Dzisiaj około tysiąca osób jest już w systemie, tak? I wierzcie mi, że zapraszajcie tutaj swoich najbliższych, najlepszych, najbardziej aktywnych przyjaciół, znajomych, rodziny, ponieważ tak to działa. No cóż, jeżeli chodzi o tą podstawową prezentację, to jest to koniec. Ona ma być zwięzła, ma być krótka. Tu nie chodzi o to, żeby Was zanudzać, więc te pół godziny, które minęło, w zupełności powinny każdemu wystarczyć. Do tego będą przygotowane niebawem materiały w postaci takich materiałów, które będziecie mogli pobierać sobie na swoje urządzenia, inteligentne spony, czy ewentualnie pendrive'y na zasadzie króciutkich przekazów, ale już typowo filmowych, gdzie będzie mowa króciutko o firmie, o produkcie, następnie o technologii tutaj, którą zastosowaliśmy, jeżeli chodzi o pozyskiwanie tutaj znajomych dzięki narzędziom internetowym, dzięki własnej aktywności, o prostocie tego wszystkiego i później możliwość rejestracji, czyli że taki skrócony, można powiedzieć, harmonogram działania. I to będą narzędzia dostępne wszystkim niebawem. Ogłosimy to poprzez naszą stronę internetową, poprzez informacje na Facebooku, na fanpage'u, na, na Facebooku. Na bieżąco będziemy mieli z Wami tutaj łączność i kontakt. Dla tych, którzy dzisiaj nie byli, przekażcie informację, że jutro również o dwudziestej będzie konferencja. Można się logować na konferencję i tutaj na razie to zamkniemy, pokażę.